Wow. Okej.
Oddział Meve zbliżał się do głębi Davora. Śladów żerowania bestii nie trzeba było daleko szukać. Na zabarwionym krwią śniegu odciśnięte były liczne ślady łap i pazurów, a wśród kamieni walały się ogryzione kości. Gascon podniósł jedną z nich.
Pusta w środku.
Powiedział.
Coś wyssało szpik.
Żołnierze udawali, że makabryczny widok nie robi na nich wrażenia. Maszerowali przed siebie równym krokiem ze śpiewem na ustach. Ale słysząc ich drżące głosy, Meve wiedziała, że jedynie próbują zakrzyczeć własny strach. Chwilę później zabrzmiał róg, dając sygnał do wstrzymania marszu. Królowa pojechała na czoło pochodu i stanęła na krawędzi ogromnego, okrągłego otworu. Był tak głęboki, że nie dało się dojrzeć jego dna. Meve ściągnęła wodze gwałtownym ruchem.
Co to jest? Wyschnięte jezioro? Krater?
Kopalnia?
Kopalnia odkrywkowa.
Powiedział Gabor.
Wydobywaliśmy stąd diamenty, aż natknęliśmy się na potwory.
To co teraz?
Tu obok jest tama. Jeśli ją przerwiemy, woda zaleje głębie i otwory, z których wyłażą bestie. Tylko trzeba obejść kopalnię. Tam jest zejście na dół.
Meve wytężyła wzrok. Dostrzegła tamę i kłębiące się przed nią potwory. Żołnierze patrzyli na królową wyczekująco, z bronią w gotowości. Wiedziała, że mimo strachu ruszą za nią w bój.
Gabor!
Zawołała Meve, przekrzykując wicher.
Macie tu w Mahakamie bardów?
Pewnie, że tak.
To damy im dziś materiał na pieśń! O odwadze, o bohaterstwie, o Lyrii! Yeah!
Królowa spięła konia ostrogami, złapała chorągiew i wznosząc ją wysoko nad głową, pognała naprzeciw potworom.
Zdobądź 7 ładunków dla swojej szarej, starej katapulty, nie pozwalając im przy tym zniszczyć. Uczyłem są do dostania wszystkich stron. Okej. Diamenty wydobywane z głębi Davora cieszyły się ogromnym powodzeniem na dworach północy. Zdobiły korony, berła, kielichy i ceremonialną broń. Krasnoludy też je wykorzystywały, ale do bardziej przyziemnych celów. Robiły z nich wiertła i ostrze do cięcia górskiego kryształu. Ale to było kiedyś. Teraz kopalnią walały potwory. No zobaczymy, jak pójdzie mi z potwornymi potworami.
Jest tylko jedna runda. Okej. Wagenburgowie, to się przyda. To się nie musi przydać. Ty spadaj, to będzie ok. No też będzie ok.
Tam jest zejście. Musimy się przebić i zniszczyć tamę.
Siebie.
W kółko to samo.
A się tak zróbmy. Na początku każdej tury. Co? O, kurde. Trzeba to szybko wyeliminować. 2 punkty obrażeń mówisz. Dobra, trzeba to wyeliminować szybko. Musiałem poczekać, ale nie ma co. Co następne? Jeszcze jedno bydle. No dobra. No teraz podążamy bez tego normalną ścieżką. Albo i nie. Nie wiem, czy mogę trenować to z tego rozkazu, ale... Tu się zmieści ich już niewiele, ale i tak ich uzupełnia. Dobra. Na razie spasuję. Dobra, widzę, że się zaczyna. Ja miałem? A tak, miałem drugich. Dobra, spoko. Można zrobić tak.
Ech, naciąganie się z żołdem.
Dobra. I teraz... Nie, koniec tu jeszcze.
Pani bestie nadchodzą ze wszystkich stron!
Spokojnie, spokojnie. Czyli teraz mogę zastosować to... Nie, najpierw ciebie musiałem rzucić. To z 6 to jest za mało, czyli musimy zrobić teraz tak.
Za królową!
O, jak miło.
Wskaż mi cel.
Jest. I oznaczymy ciebie.
No, to się składa. Dobra, teraz tak, ty masz 4 obrażeń. Tak. 4, 4, 8, za mało psia krew. Ale mogę zrobić coś innego. To będzie dobre. I teraz ty możesz walnąć tu. I teraz spróbuję zbierać. Powódź nekkerów chwilowo zatrzymana. Zobaczymy, co dalej. Mogłem się spodziewać. Kolejny nekker. O. Nie będę się patyczkował. Znaczy, chcę to odwalić, więc to odwalę. Chociaż czekaj, czy mogę... A, mogę najpierw zrobić tak jeszcze. Poprawić tym. Tutaj.
Bogowie, chrońcie królową!
I teraz możemy dobić ciebie tym. Po prostu. Co? Czystka? Czystka. Okej. Dobrze się składa. Mogę cię odwalić.
Arbalest, na twój rozkaz.
Co tam jeszcze mi pokażesz? Crowd control, motherfucker. Wystaw jedną kartę i zdychaj. Co? Okej, dobra, nie przeczytałem, jaka jest mechanika tej katapulty. No zasób. A co tu jeszcze mogę zrobić? Nie. Prędzej. Nie mam żadnej masówy.
Tam jest zejście. Musimy się przebić i zniszczyć tamę.
Może dodaj tej jednostce jeden ładunek, jeśli sąsiaduje z innymi jednostkami. Okej. No sąsiaduje z innymi jednostkami, czemu nie dostał ładunku? A, czyli to jest... Czyli przegrałem wam trofeum z Keltulisa. Na to wychodzi. A, czy muszę coś po drugiej stronie coś, dobra, spoko. Tutaj.
Za królową!
Okej, to zadziałało. Żegnam. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo jedno za mało psia krew. Dobra, hopa.
Bogowie, chrońcie królową!
Aha.
Dopchać set. Pierśnik coś uwiera.
W kółko to samo.
Dobra. Okej. Teraz mi ta masówka przydała psia krew. No dobra, nieważne. W takim razie... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, co tam to jest za dużo. Dobra, spójrzmy, co tutaj wyjdzie. Aha. Ciebie. I opa. Dobra. 7, czyli to bez mój 3 HP mu zostanie psia krew. Dobra. Zacznijmy z tego, od tego. Dobra.
Do ostatniego tchu!
Tylko jeden z nich? Okej. Czy jest już? Nie, jeszcze nie. To zróbmy inaczej. Gdzie jest... Aha, katapulta proszę się, okej.
Dobra, niech będzie.
Lyria! Pani, bestie nadchodzą ze wszystkich stron!
A, wiem. No spoko, trzy ładunki już są. Jeszcze nie mam tego gościa, który rzuca ogniem niestety. Gdybym się kapnął, że Keltulis nie liczy się jako jednostka, tylko jako trofeum, to bym wygrał poprzednią rozgrywkę. Szlak. Dobra, eliminujemy tego. Mhm. Uh-oh. Dobra. Skoro tak.
Wystarczy jeden strzał.
Okej. Okay. Już 4 budynki. To jest tak, czy nie, tutaj nie ma cholera rozkazów. Ale mogę poszyć jedno bydle na drugie. Zawsze coś.
Dobrze! Tama słabnie!
Jest już nikt nie ma żadnych rozkazów, psia krew. Ale mogę zrobić tak. Teraz jak ci się wzmocnią, to walnę półtorakiem. Albo i nie. No w sumie 6, 6, 6, strasznie dużo szóstek. Zróbmy tak. No to nic nie trafiło niestety. Ale łap się północny wiatr w takim razie. <laughs> Kolejny budynek.
Udało się! Patrzcie, jak zasrańce toną!
Dobra robota!
O tej bitwie faktycznie śpiewano potem pieśni.
No.
Żadne szpony ani kły nie zdołały tego dnia skruszyć muru z tarcz, jaki wznieśli Lyryjczycy. Żadne łuski nie były w stanie obronić potworów przed ich strzałami i mieczami.
Dalej! Dalej! Pokażmy tym bestiom, że to one mają się nas bać!
Zawołała królowa. W końcu potwory zaczęły uciekać, ale Lyryjczycy odcięli im drogę odwrotu i spychali je coraz bliżej krawędzi głębi Davora. Napierane ze wszystkich stron bestie zaczęły osuwać się w dół, rycząc przeraźliwie.
Okej.
Zapadła cisza. Królowa stanęła na skraju urwiska, dysząc ciężko, oparta o miecz. Z dna kopalni dochodziły jedynie stłumione powarkiwania i jęki.
No, i pozamiatane.
Powiedział Gabor.
Więcej nic stąd nie wyjdzie.
Lodowata woda szybko wypełniła opuszczoną kopalnię. Głębia Davora w mgnieniu oka zmieniła się w staw Davora. Meve wracała na przełęcz brudna od krwi, wyczerpana i szczęśliwa. Była o krok bliżej tego, by uzyskać od krasnoludów wsparcie w wojnie z Nilfgaardem. Kiedy Lyryjczycy oddalili się od zniszczonego siedliska potworów, Meve poleciła rozbić obóz i posłała kwatermistrza po trunki i jadło. Żołnierze rozpalili ogniska, odłożyli na bok broń. Wkrótce w całym obozie słychać było skoczną muzykę i śpiewy.
Wasza wysokość.
Meve usłyszała za plecami głos Reynarda.
Przybył posłaniec od starosty.
Królowa odwróciła się. Stał przed nią krasnolud w bogato zdobionym kubraku i obszytym złotą nicią czako. Meve uśmiechnęła się, uniosła dumnie głowę. Czekała na pochwały i obietnicę pomocy w wojnie z Nilfgaardem.
Starosty doszły słuchy o twoich poczynaniach, pani.
Powiedział krasnolud.
I jest wściekły, żąda wyjaśnień.
Wściekły? Ale dlaczego? Przecież wam pomogłam.
Starosta Hok czeka przy długim moście, lepiej nie każcie na siebie czekać.
Królowa nagle straciła ochotę do świętowania. Poczekała, aż wygasną ogniska i ucichną pieśni, po czym dała rozkaz do wymarszu.
Co, nie spodobało mi się, że zawaliłem tą.
Co myślisz, że kiedyś dadzą radę tutaj przejść się zwyciężyć? Pierwszy tydzień zimy. Będzie ciężko. Ziąb taki, że kilofy przymarzają do rąk. Musimy wstrzymać pracę. Dzień 239. Zaczęło śnieżyć. Metr dwa dziennie. Zerowa widoczność. Kominy ledwie wysytają z zasp. Dzień 245. Potwory. Atakują ze wszystkich stron. Ciężko utrzymać pozycję. Ogromne straty. Dzień 250. Podjęliśmy decyzję o porzuceniu kopalni. Wycofujemy się do krańca Borosa. Wrócimy na wiosnę. No ale nigdy nie wróciliście. Tędy można przejść? Nie, nie można. Tędy też nie, okej, nieważne. To teraz gdzie? Tam. Okej. Pytanie, jak dostać się... A tak, tam jest to, z czym można się zrąbać w przepaść. Okej, super. Dobra. Zgarnę złomy i lecimy dalej.